Programie Piwa 2 i ja. W dzisiejszym odcinku zmierzy się Lech Zielony Premium z Lechem Pilsem, wielkopolskim specjałem. Nie, proszę nie mylić z Woodstockowym, chyba kiedyś mistrzem, bo to jest zwykły Lech ze sklepu, a nie z Woodstocku, czyli smakuje inaczej, nie ma w nim tyle wody i od niego zaczniemy. Pachnie bardzo nieładnie. No i niezbyt ładnie smakuje. Ale muszę zaznaczyć, że niegdyś nie mogłem wypić Lecha Premium, bo mi tak nie smakował, a tego mogę wypić w sumie, więc nie jest tak źle. Zobaczmy, jak Lech Pils. Ma wyraźnie inny smak. Lech Pils i Lech Premium. Ten jest złoty, ten jest zielony. Ten jest słodszy, ten mniej. Procent mają, Pils ma trochę więcej, co na plus. Dlatego w dzisiejszym odcinku wygrywa Pils Lech Wielkopolan, a przegrywa Lech Zielony, ten zwykły.